Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Kiedy Jezus przyszedł do Nazaretu, przemówił do ludu w synagodze. Zaprawdę powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę mówię wam, wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostawało zamknięte przez trzy lata i sześć miesięcy. Także wielki głód panował w całym kraju. A Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do owej wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. Na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem. Porwawszy się z miejsc, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na urwisko góry, na której zbudowane było ich miasto, aby go strącić. On jednak, przeszedłszy pośród nich, oddalił się. Oto słowo Pańskie.
Tobie, Chryste.
Aż się chce, moi drodzy, zapytać, dlaczego chcieli Jezusa strącić w przepaść. Bo im zrobił szybki rachunek sumienia. Bo im w tych prostych słowach, przywołując te dwa fakty biblijne z historii Izraela, pokazał, że nie tylko Żydzi potrafią być dobrzy, ale obcokrajowcy też. Im się to bardzo nie spodobało. Ale moi drodzy, dzisiaj chciałbym razem z wami rozpocząć od słów, które może gdzieś tam umykają, bo psalmy tak nie zostają, słowa psalmów w naszym umyśle, jak pierwsze czytanie, jak Ewangelia. A dzisiaj w psalmie czterdziestym drugim pan organista intonował słowa: Dusza moja pragnie Boga, Boga żywego. Ześlij światłość i wierność swoją, niech one mnie wiodą, niech mnie zaprowadzą na Twą górę świętą i do Twoich przybytków. To, moi drodzy, specyficzna zachęta psalmisty, który mówi: módl się, chcę stanąć przed Tobą, Boże, i otrzymać Twoją opiekę, czyli światłość i wierność, bym doszedł do celu, wszedł, tak jak to mówi Biblia, na górę do Bożych przybytków, czyli do Królestwa Niebieskiego, do nieba.
Bardzo ważna modlitwa. Kardynał Robert Sarah, wspomniany wczoraj, pisze w jednej ze swoich książek: ani nasze grzechy, ani nasze zdrady, ani nasza letniość, ani nasze niewierności nie zdołają zniekształcić Kościoła. Pozostaje on przepiękny pięknem świętych. To święci zmieniają wszystko i nadają bieg historii. Moi drodzy, trzeba powiedzieć wprost, czym bardziej jestem słaby, czym więcej mam grzechów, tym bardziej powinienem przyglądać się świętym, bo oni pokazują w prosty sposób, że człowiek może być inny, że potrafi pokonać swoje małości, grzechy i niedoskonałości. Musi o tym marzyć i wierzyć, że z Bogiem jest łatwiej to uczynić. Można dodać, potraktować powinien świętych jako pretekst, okazję do przyjrzenia się swemu życiu i zapytania siebie, co mogę zrobić, żeby być lepszym w oczach Boga człowiekiem, bardziej świętym. Jedną ze świętych, która uwierzyła, że można zmieniać serca ludzi, była święta Rita z Kaszy. Przyzna się wam, moi drodzy, że to jedna z moich najbardziej ulubionych świętych. Żyła na przełomie trzynastego i czternastego wieku. Pragnęła być zakonnicą, ale na życzenie rodziców, których była jedyną córką, wyszła za mąż. Z początku nie był to związek udany, ale Rita doprowadziła do nawrócenia męża. Jednak nie cieszyła się długo jego przemianą, został zabity w porachunkach zwaśnionych rodów. Z Pawłem, bo tak miał na imię mąż, miała dwóch synów, którzy po śmierci ojca chcieli dokonać według zwyczaju zemsty na jego zabójcach. Rita wtedy modliła się do Boga, aby ustrzegł ich od tego nieszczęścia. Raczej ich zabrał, niż pozwolił popełnić ciężki grzech zabójstwa. Niedługo potem wybuchła epidemia, która doprowadziła do śmierci synów. Potem Rita zapragnęła na nowo wstąpić do klasztoru, ale nie chciano jej przyjąć. Stawiano jeden warunek, miała doprowadzić do pojednania zwaśnionych rodów, co jej się udało głównie dlatego, iż po ojcu, który był sędzią pokoju, czyli negocjatorem, odziedziczyła zamiłowanie do jednania ludzi. Została przyjęta do zakonu, choć nie od razu. Niektórzy mówią, że dokonało się to w cudowny sposób. Dziś jest znana w Polsce i nie tylko w Polsce, bo i we Włoszech, i w krajach Ameryki Południowej, i w innych państwach świata, jako patronka w sprawach trudnych i beznadziejnych, jako ta, która umiłowawszy Chrystusa ukrzyżowanego, otrzymała stygmat ciernia, ranę na czole, która krwawiła przez piętnaście lat i na dodatek wydzielała okrutnie śmierdzący zapach. Jej symbolem jest róża, której zapragnęła w głębokiej chorobie i choć był styczeń, to jej kuzynka, która ją odwiedziła, znalazła w ogrodzie kwitnącą różę.
Chciałbym, moi drodzy, jednak dzisiaj razem z wami zobaczyć świętą Ritę jako patronkę pojednania w rodzinie i tę, która zrobi wszystko, aby rodzinę uchronić od odejścia od Boga i utraty zbawienia. I chciałbym teraz opowiedzieć taką historię znowu gdzieś z Chin. Kiedy dwom sąsiadującym krajom groziła wojna, dzisiaj to brzmi bardzo, bardzo boleśnie. I wojsko rozłożyło się już po obu stronach granicy. Wtedy wodzowie wysłali zwiadowców, aby rozpoznali teren i dowiedzieli się, którędy najłatwiej wtargnąć w kraj przeciwnika. Obie służby wywiadowcze zameldowały swoim dowódcom dokładnie to samo. Jest tylko jedno miejsce, przez które można wedrzeć się w kraj przeciwnika, ale akurat na tym miejscu stoi chata biednego wieśniaka. Mieszka tam z żoną i dziećmi. Kochają się i są szczęśliwi. Można powiedzieć, są najszczęśliwsi na świecie. Jeżeli teraz przejdą tamtędy nasze wojska, to zostanie zniszczone wielkie szczęście, a więc, zakończyli zwiadowcy, nie może być żadnej wojny. Po wysłuchaniu raportu żaden z dowódców, wodzów nie odważył się wydać rozkazu do przemarszu i rozpoczęcia działań wojennych. Aż chce się powiedzieć, szkoda, że dzisiaj tak dowódcy nie myślą. Nie odważyli się, moi drodzy, podnieść ręki na świętość miłości rodzinnej, na pełen miłości i pokoju dom i Bogu dzięki. O czym mówi nam ta piękna chińska bajka? Mianowicie o tym, że nikomu nie wolno podnosić ręki na rodzinę. A to znaczy, że o nią trzeba walczyć, bronić jej i zrobić wszystko, by nie dopuścić do odejścia rodziny od Boga. Moi drodzy, święta Rita chciała przekonać z wielką cierpliwością męża do zmiany życia, ale nie dawało to większych efektów, jednak była w nim dusza rozrabiaki, więc po prostu się za niego modliła. I teraz chcę was zapytać, czy my doceniamy moc i potęgę modlitwy? Kiedyś spotkałem kobietę, która zagadnięta o męża, machnęła ręką i powiedziała: proszę księdza, on jest prawdziwy szatan, nigdy się nie nawróci. Dziwne. Miłość do współmałżonka to nie tylko wspólna troska o materialną stronę życia, to również troska o duszę kochanej osoby. Przypominam sobie matkę, która dwadzieścia pięć lat modliła się o nawrócenie córki. dwadzieścia pięć lat. Okrutnie długo. Ta córka w czasach komuny, tak zwanej komuny, uciekła z Węgier do Austrii. Matka nie miała z nią kontaktu i właśnie po dwudziestu pięciu latach tej wytrwałej modlitwy, codziennej modlitwy bez żadnej wiadomości zwrotnej, nagle ktoś zapukał do drzwi matki i przyniósł jej zaskakującą informację. Pani córka prosiła, aby przekazać wiadomość, iż przed śmiercią się nawróciła.
Prosiła też, aby podziękować za te wszystkie modlitwy w jej intencji, w których dostrzegła wielką miłość swojej mamy. Czy więc wierzymy w potęgę i siłę modlitwy? Może też, moi drodzy, warto zwrócić uwagę na cierpliwość świętej Rity. Ona właśnie próbowała męża nawrócić dobrym słowem, ale później modlitwą, cierpliwie się za niego modliła. Czy pamiętacie hymn o miłości świętego Pawła Apostoła z pierwszego listu do Koryntian z rozdziału trzynastego? Ja wam powiem szczerze, że po latach zobaczyłem jedną rzecz. No, ten hymn znam na pamięć, ale nigdy na to nie zwróciłem uwagi. Jak święty Paweł, natchniony Duchem Świętym, zaczyna wymieniać cechy miłości, to jaka jest pierwsza? Pamiętacie? Miłość cierpliwa jest. I tak sobie wtedy pomyślałem, że to nie jest przypadek. Zupełnie nie. To jest coś, co jest dla wielu tak bardzo trudne, a przecież bez cierpliwości nie istnieje prawdziwa miłość. To prawda, że życie jest trudnie, że się między sobą różnimy i to często bardzo, bardzo mocno. Ale co zyskamy, jeśli nie będzie w nas cierpliwości? Czy życie bez niej będzie łatwiejsze, przyniesie więcej radości, spokoju czy pokoju? Zapominamy o pewnej prawdzie bardzo często. Jeśli nasze życie ma być spokojne, a dom miejscem świętym, bezpiecznym, gdzie czujemy się dobrze i do którego chcemy wracać, to nie wolno nam wnosić do domu brudów i świństw tego świata. Nie wolno ich przenieść przez próg domu. Jeśli na przykład szef mnie w pracy zdenerwuje lub ktoś wyprowadzi mnie z równowagi, choćby w sklepie, to zanim wejdę do domu, to powinienem, ja to tak sobie mówię, obiec dom dziesięć razy dookoła, albo porąbać drewno, albo zaolać koniecznie duże pole i wypuścić z siebie tą parę zła, opanować się i uspokoić, by nie naruszyć świętości domu, by zła do niego nie wnosić. Co jest jeszcze ważne? Myślę, moi drodzy, że aby zbudować dom na skale, dom, którego nie zmiotą z powierzchni ziemi żadne kataklizmy, warto żyć prawdą i mówić prawdę. Kiedyś przeczytałem w książce dla małżonków, bo wyobraźcie sobie, że takie też czytam, choć żony nie mam, że małżonkowie mają, uwaga, obowiązek zasiadania. Ktoś powie, cóż to takiego jest? Trzeba przynajmniej raz w tygodniu, przynajmniej raz w tygodniu usiąść, zrobić sobie dobrą herbatę, dobrą, dobrą kawę lub nalać lampkę naprawdę przedniego, dobrego wina.
I rozmawiać. Koniecznie pamiętając, że rozmowa to nie tylko mówienie, ale cierpliwe słuchanie i że prawda nie jest po to, aby uciąć komuś głowę albo się odegrać. Ja ci teraz dopiero pokażę. To nie jest prawda. Ona jest po to, aby podnosić, wzmacniać, doskonalić. Prawdę trzeba umieć powiedzieć, więc koniecznie trzeba dobrać dobre słowa, trzeba ją łączyć z szacunkiem, wyrozumiałością, delikatnością i koniecznie właśnie z cierpliwością. To nie ma być siekiera, którą odrąbię długiemu głowę, zwłaszcza współmałżonkowi. Warto też dodać, że takie rozmowy powinny nie tylko łączyć małżonków, ale w niektórych z nich powinny brać udział dzieci, aby mogły się uczyć, jak pięknie można i trzeba budować miłość w rodzinie. Jak to mawiał Jan Paweł drugi, jak pięknie można się różnić. Bo my jesteśmy różni, ale pięknie się możemy różnić. Święta nam, Rita nam pewnie tego nie podpowie, bo to były inne czasy, choć zapewne, jakbyśmy się dokładnie przyjrzeli jej życiu, takie nastawienie było w jej sercu. Dbanie o piękno rodzinnego ducha nie może oznaczać, iż zapomnimy o sprawach bardzo ludzkich, przyziemnych. Moi drodzy, wierzcie mi, że kiedy błogosławię małżeństwa, to ten, często patrząc na tych młodych, którzy zwykle zasiadają przed ołtarzem, mówię tak do pana młodego na przykład. Dziś popatrz na tabernakulum, gdzie jest żywy i prawdziwy Jezus i powiedz mu tak. Panie Jezu, jeśli zdarzy się taki tydzień, że zapomnę mojej ukochanej żonie przynieść kwiaty, to mocno mnie kopnij w cztery litery. A do żony młodej mówię tak. Powiedz Panu Jezusowi, Panie Jezu, jeśli się zdarzy tak, że zapomnę choć raz w tygodniu zrobić mojemu kochanemu mężowi jego ulubione na przykład knedle ze śliwkami, to mnie popchnij tak, żebym sobie nabiła potężnego guza. Bo dla pięknej, ciągle rozwijającej się miłości trzeba dawać nie tylko to, co wielkie, ale mnóstwo dobrych gestów, w których składa się całość. I teraz, moi drodzy, chcę wam opowiedzieć taką przypowieść, która mnie zawsze rozczula, choć nie mam żony. Otóż pewni małżonkowie świętowali pięćdziesiątą rocznicę ślubu. Dużo, prawda? Choć zaraz mi się też przypomina inna historia, jak starsi ludzie świętowali sześćdziesiątą rocznicę czy siedemdziesiątą ślubu i pani dziennikarka, taka koza młoda, podskoczyła do tej starszej pani i mówi, jak się to wam udało, przecież to niemożliwe. A ona mówi, dziecko drogie, ja pochodzę z czasów, kiedy jak się coś psuło, to się naprawiało, a nie zastępowało się lepszym modelem, nowym.
Bo pytanie, czy ten nowy na pewno będzie lepszy. No ale wracając do tej opowieści o pięćdziesięciolatkach po ślubie. Otóż oni każdego dnia robili do, dokładnie to samo. Pracowali zwykle od rana, więc szli bardzo wcześnie na mszę świętą, bo są takie miejsca, gdzie mszę czasami nawet do szóstej rano odprawiają albo wcześniej. Szli na mszę, po mszy szli razem do sklepu po pieczywo, kupowali bułki, potem yy, siadali na szybkie śniadanie i żona zawsze robiła tak. Brała bułkę, kroiła ją na pół i przez pięćdziesiąt lat, słuchajcie, zawsze robiła to samo. Mężowi dawała ulubioną górną część bułeczki, a sobie zostawiała tę mniej lubianą dolną część bułeczki. I tego poranka, po tej mszy świętej, zrobiła inaczej. Pomyślała sobie, chyba po tych pięćdziesięciu latach ma prawo sobie zrobić ucztę. Więc po raz pierwszy od pięćdziesięciu lat, przekroiwszy bułkę na pół, sobie zostawiła górną część bułki. Pierwszy raz od pięćdziesięciu lat, a małżonkowi dała dolną część bułeczki. Wiecie, co się wtedy stało? Popłynęły mu łzy z oczu i powiedział jej tak: kochanie, zgotowałaś mi radość dnia. Przez pięćdziesiąt lat nie jadłem spodniej części bułeczki, chociaż tę najbardziej lubię. Cały czas myślałem, że skoro tak ci smakuje, ty masz do niej pierwszeństwo. I moi drodzy, ktoś mi powie nieraz, że to jest bzdura, że to są banialuki. Tak, to jest bzdura i to są banialuki, ale ja sobie życzę, żebym ja takich banialuk w życiu doznawał od innych ludzi. Bo to są proste gesty, które budują silne małżeństwa. Z tego rodzi się piękno miłości. Nie z filmów, w których wszystko jest możliwe, dziś ta kocha tego, a jutro tamtego, a pojutrze jeszcze kogoś innego. To nie jest miłość. Moi drodzy, nie wolno zapominać, że to jest moja żona, to jest mój mąż. Kiedyś pewna kobieta prosiła mnie, co mnie zaskoczyło, bo byłem wtedy bardzo młodym księdzem, niech mi ksiądz pomoże ratować moje małżeństwo. <laughs> Wiecie, myślę, Boże Święty, to, do kogo ona się zwraca? Ani praktyki nie ma żadnej. Ale w konfesjonale, wiecie, tam jest Duch Święty. On potrafi podpowiedzieć i wtedy westchnienie do Pana Boga, podpowiedz mi. I pojawiła się myśl. Mówię do niej, kochana, kiedy ostatni raz byliście na spacerze? Trzymaliście się za ręce, patrzyliście w gwiazdy, słuchaliście śpiewu ptaków. Proszę księdza, mówi do mnie ta kobieta. A kto ma czas na takie bzdury? To dobre dla małolatów. Bzdura totalna. To nieprawda. Moi drodzy, sam na własne oczy widziałem, jak byłem na studiach na K U L-u. Siedziałem czasami naprzeciwko K U L, jest taki park tysiąclecia. Tam siedziałem czasami na ławce i czytałem, coś uczyłem się, bo tak w przyrodzie było łatwiej niż w pokoju.
I kiedyś widziałem na własne oczy małżonków, którzy mieli nie wiem ile lat razem, ale już nie byli bardzo młodzi, byli już raczej posunięci w latach. Trzymali się za rękę, patrzyli sobie w oczy, co jeszcze ciekawsze. Szli i się nie powywracali. Słuchajcie, jak ja patrzyłem na nich, to mi serce się uśmiechało. Piękni ludzie, choć już posunięci w latach. I to piękne zachowanie muszą widzieć dzieci. Muszą widzieć pocałunki rodziców, przytulanie się rodziców. Muszą dostrzegać, że tata z wielkim szacunkiem traktuje mamę, a mama odpowiada mu tym samym. O miłości nie uczą tylko piękne słowa. Ona rodzi się z pięknych zachowań. Nie bez powodu mówi się, że słowa pouczają, a piękne przykłady pociągają. I jeszcze jedno, moi drodzy. Dzieci muszą też zobaczyć klęczących na kolanach rodziców. O tym wspomina na przykład Jan Paweł drugi, że pamięta ojca, pamiętał ojca, jak ten klęczał w nocy i się modlił. Moi drodzy, powiem tak, jeśli dziecko nie zobaczy modlących się rodziców, same prawdopodobnie nigdy nie będzie się modlić. Bo to przykłady pociągają. Święta Rita, moi drodzy, jest tą, która pokazuje nam umiłowanie Jezusa, ale uczy nas także, że warto walczyć o rodzinę, która jest skarbem, skarbem, którego nic nie zastąpi. I teraz się odwołam, moi drodzy, do, odwołam się, do, moi drodzy, do yy, słów Dalaj Lamy. To nie jest, to nie był katolik, nie jest katolik. On powiedział tak: wielu ludzi zdaje się zapominać o prawdziwym znaczeniu rodziny. Koncentrują się na karierze, zdobywaniu bogactwa i sławy, bliskich pozostawiając samym sobie. Miłość ograniczają do kilku słów skreślonych pospiesznie na urodzinowej kartce z życzeniami. Dziś byśmy powiedzieli w es em esie. A przecież żaden sukces nie ma znaczenia, jeśli nie można go dzielić z kochającymi ludźmi. Żaden medal, dyplom czy premia świąteczna nie ogrzeją serca w chłodną zimową noc. Piękne słowa. I na koniec, moi drodzy, chcę wam pokazać taki przykład, który często opowiadam. Otóż tym razem o małżonkach, którzy dwadzieścia pięć lat byli razem. Żona była romantyczką, marzyła o tych gwiazdkach, ptaszkach, spacerkach, uroczych kolacyjkach przy świecach i grze na skrzypcach. No była marzycielką, ale mąż był taki, jaki był. Teleman, to znaczy się każdego wieczora patrzył w telewizor i świata Bożego poza telewizorem nie widział, nawet żony nie zauważył. I ona taka zamarzona, już się potem przyzwyczaiła, no chciałaby, nie ma, no co zrobić. I któregoś wieczoru siedzą przed telewizorem i mąż się do niej odzywa: kochanie, Moglibyśmy coś zmienić w tych naszych wspólnych wieczorach. I ona, słuchajcie, jak ta, jak te źdźbła rzucone na pustyni, jak trochę wody, zaraz rosną, kwitną przez chwilę. I po prostu taka i te gwiazdki, i te ptaszki, ona taka już, kochania, co masz na myśli? Moglibyśmy się zamienić miejscami. No właśnie. Niby to śmieszne. Ale tak naprawdę, moi drodzy, myślę, że warto popatrzeć na świętą Ritę i uczyć się od niej zatroskania o rodzinę. Ja wiem, że nie wszystko w życiu jest proste. Ja wiem, że nie wszystko da się zmienić. Ale może trzeba zacząć od modlitwy, a nie od narzekania. Ponarzekać każdy potrafi. Ale to do odważnych ludzi świat należy i odważnie się trzeba modlić i wierzyć w to, że choć może czasami współmałżonek, mąż czy żona, to prawdziwy wcielony szatan. To wcale nie oznacza, że nie może się zmienić. Warto w to wierzyć i warto w to wszystko zaangażować Pana Boga i świętą Ritę, bo ona ma w tym naprawdę dobrą praktykę.